Hejka widzowie, witam was w pierwszym filmie z Among Us. Dzisiaj zagramy sobie w Among Us na modach Town of Us. Poradnik dostaniecie w linku w opisie. A więc zaczynajmy. Na tak z 60 lajków nagram kolejny odcinek z Among Us. No, myślę, że dacie radę. Jak na filmie z Grzesiem daliście radę bić na pewno 30, a to jest już chyba z 67 lajków mianowicie. I dziękuję wam za to, że tyle osób mnie ogląda, bo 3100 wyświetleń dla mnie to jest dużo. Nie śmiejcie się lepsi youtuberzy, którzy to oglądają, bo dla mnie 3100 wyświetleń to jest bardzo, bardzo dużo.
7 hours later.
Jestem traperem. Roll trapper. Place traps around the map. Okej, jest git. Hops. Dropship insert keys. Dobra, robimy taski. Z tym crewmate'em, z tego co widzę. Hop, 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 hop. No nie wierzę. On mógł to zrobić. Tylko nie pamiętam, jak on się nazywał. O, to było gdzieś tu. Ps. To nie ten, na pewno nie ten. Dobra. Wiem już chyba, kto to był. To był ten taki. O, ten albo ten. Nie jestem pewien. Wiem, że on może być impostorem. Nie mogę zgadywać, bo chyba crewmate'i nie mogą zgadywać, mianowicie. No kto? Gdzie ciało? Trzeba sprawdzić. Right. Doma hosta. No. Nie. Czekaj. Czekaj. Oho. Ktoś pewnie w niego strzelił. I trafił. Pewnie Sigma.
Serio ty masz? Nie wiem. Czemu ja? Ściana. No dobra, ale vote. Skip. Ja mam hosta. Ściana. Dowód. Nie, ty. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nie wiem. Totalnie nie wiem, jak to przeczytać. Ale dobra, trzeba przytrapować jakiś imposterów. Gdzie na pewno będą wchodzić? Na bank. Do przycisku, nie do wentów. Trzeba dać przy wencie, na bank. I się gdzieś pokampimy. A ja nie wiem, na czym to polega, aby crewmate'i nie mogli wpadać w te trapy. Bo jeżeli tak, to będzie źle. Hopsa, hopsa i hopsa. Dobra, trapa damy tu. Tu trap będzie mądry. Mi się. Nie! Nie no. Dobra. Gdzie? Gdzie? Słuchajcie, po co? Tak, słuchajcie. Komsy się nie skończyły. Skończyły. Gdzie ciało w ogóle? A ciało było? Ej, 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 ej. Ty reportujesz? Halo, już widać moje wiadomości? Ej, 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 czekajcie. Ej, coś napisać. Wcześniej na komsach widziałem, jak ściana odbiegała od ciała. Oki. No to dawajcie na ścianę. To dawajcie na ścianę. Dawajcie na ścianę. Teraz widziałem kogoś, kto zabijał i zrobił się niewidzialny. Więc mamy supera. Uuu. O, to będzie ciężko. Ciężko. Ej, ej, ej! No właśnie, to ma akurat sens. Co jest ta klatka? To jest jakiś inny blackmailer? Ta klatka? Ten Monte chyba dostał blackmaila. Albo jest jakieś coś w stylu blackmaila, że nie widać wiadomości albo nie może pisać, nie jestem pewien. Bo też ściana wcześniej miał taką klatkę. Ma egza. Na możliwe, możliwe.
No głosujcie, no. No dawajcie. A jeżeli nie on, to ja nie wiem kto. Chyba że nie, bo to może być ta XML-ka. I tu będzie ciężko. To wy jakie jedzenie lubicie jeść? By the way, w sumie. Po co ja to? Nieważne. O, granat. E? Komsy naprawiajcie, komsy naprawiajcie. Szybko, bo tu będzie kill na pewno. Oj, tu będzie kill 1000%. O, komsy już naprawili. Ej, ej. Oj, tu się niebezpiecznie robi. Tu się niebezpiecznie. Ej, ej. Nie. No co? Aha, czyli to on jest. Dobra, przynajmniej taski sobie porobimy. Ej, dałem trapa. Nie wiem, o co chodzi z tymi trapami. Dobra, porobimy sobie kabelki. Co to jest? Komsy. Ciało. Ciekawe, kto kim jest. O, właśnie, bo też moje jest. Medium, super. Dobra. Mogę duchy. Nie! Mediuma nam sklepali. Jest tylko w Sirze nadzieja. Nie wiem, co Jailer robi. Gdzie? Wiedziałem, że on. Ogłosujcie. A i jeszcze jedno. Jak ktoś zwołtuje moje ciało, to self, bo mam baita. Szybciej, spokojnie, złość. Jezu. Gdzie, la, aha. Widziałem, jak różowy uciekał ze strony. No nie! Czekaj. Kto to napisał? Monte? Nie, Monte, nie rób tak. ON Busus. No nie wiem, czy to jest zła, czy dobra rola. Oby do obrazu, oby zła znaczy się, no. Ale jeszcze super, kurczę, no fajnie. Ej, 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 ej. A kim było? Slyrem. Ściana wywalili. Slyrem? Czekaj, czekaj. Gdzie jest? Ja jestem ślepy. Ona chyba wyszła. Ona wyszła. Snik. Mamy snitcha? Nie mamy snitcha. Mieliśmy snitcha. Gdzie tego ON? No czemu?
Czekaj, ja WL skończyłem. Dobra, nie wiem, na kogo głosują. Robiłem taski, dokończyłem uploada w komunikacji, muszę zrobić kable do elektryka. Następnie dokończyłem prawą stronę paliwa i choinkę. Szedłem kolejną część paliwa i już napełniłem, ale repor... Kim jest repor? Nie mamy repora jakiegoś, nie wiem, o co chodzi. Ja tu nie ogarniam, sorry widzowie. Chrobąszcz jest dobrze, dobrze. Trzeba ich naprowadzić, tylko medium nam zginął. I właśnie bardzo źle. Dobra, robimy taski. Robimy taski, nieważne co. Robimy taski, wygrywamy na taski. Wiem, że nie wygramy, ale przynajmniej jak zrobię te taski. No nie. No nie wierzę. Kiedyś uwielbiałem tego taska, bo był prosty, ale teraz go nienawidzę. Bo jest mega wkurzający. Nie gadajcie, że mam paliwko. No i napełniamy paliwko. Teraz idziemy tu. Przynajmniej jestem szybszy, bo mogę przenikać przez ściany. Taki plus w Among Us.
7 hours later.
Link do modów i link, jak pobrać mody, znajdziecie w opisie tego filmu, żeby było wam łatwiej, ale mogę też w opisie, jeżeli nie chcecie żadnych linków, napisać, jak to zrobić. Bo to jest bardzo proste. Jak sobie pobierzecie, to będziemy mogli grać nawet na DC z voice chatem. Ty, czekaj. Nie! I gramy. Crewmate. Kim będę? Hunter. O! Nie wiem, co to znaczy stalk, bo z angielskiego nie jestem najlepszy. No ale coś na pewno robi. I wiem, że jestem crewmate'em, bo na początku się wyświetliło. Chciałbym być chociaż raz impostorem. Kurczę, już przywykłem do tego, że mogę przenikać przez ścianę, a tu nie mogę akurat. Tryk. Minus. No dajcie taski porobić. Trochę się wystawiam tak robiąc, ale no trudno. Co się stało? Czekaj, gdzie jest lab? Tu jest lab. Ja byłem w labie! Czekaj, ja byłem w labie.
W labie. Czekaj, ona może kłamać. On się o was wywalił. A to możliwe. Czekaj, może lowersi. Lowersi i szeryf. Albo nie, to nie ma sensu. Ja jestem, ale zapomniałem zmienić sorki. Skipujemy? Może na ciebie damy Monte, jak tak się wystawiasz trochę. Skip, bo nie wiemy nic. No nie wiem, widziałem, że się... Nie wiem. Rób to, co chce to. Dobra, no to skip, póki co. No i bezpiecznie będzie dodać skipa, ale... Ja bym wygłosował, według mnie, może to być, czekaj. Co zgłosił ciało? A nie, to guzik. No to XML-ka według mnie jest podejrzana i Monte. Monte to jest podejrzany. Też kill. Ona zbyt wszystkich clearuje. Kim jest ten X-Sense? A, no to... Ej, ciekawe czemu. Głosujcie w końcu. No to jest git. I no, też może być swapper. Czyli albo ich dwójka jest czysta, chociaż jedna z nich, albo jest, mamy swapera. To ma sens, no. Skip ściana. Ściana. No ściana, co? A na kogo? Skip, okej. No to git. I teraz musimy działać. Musimy zacząć działać. Kto może być impo? Monte może być impo. Weni może być impo. Wszyscy w sumie mogą być impo. Ale no nie da, oho! Impostor widzę się bawi. Okej. Gdzie jest? Wiecie? Nieważne. No co? Co tu się stało? Co tu się stało? Mnie i siebie? Co? No. Undertaker, ej, kim on był? Wenererem? Niech wszyscy skipną. A czemu?
Ja mam dlatego, co widzi, gdzie i kiedy ciała zginęły. Tylko nie wiem, jak się nazywa. Ale mnie zgłosują. Dobra. Nie wiem, jak on zginął. To już nie dla mnie. <gasps> Samelka! I Samelka go ten rypnęła. Oby we niego nie strzelili. Snitch niech tam zostanie medium. Oho! Monte nam się tak przyda. Czekaj. Tej rundy się nie skipuje. Gdzie jest? Monte nam się przyda. Monte widzi duchy, z tego co wiem, medium znaczy się. I jak pokażemy mu, że K, X, P, I jest, to możemy wygrać tą grę. Tylko że ona może pomyśleć, że on jest clear. Tu jest problem, więc postaramy się pokazać, że on jest. No i jest dobrze w sumie. Niech to vote się stanie. W sensie niech się skończy już wołtowanie. Pokażemy mediumowi, że Kapi, uznajmy, że to Kapi, jest Undertakerem, czyli impostorem. No, przyda się. I czemu oni głosują? Zielony i cyjanowy. Oni mogą wywalić cyjanowego, który jest akurat snitchem, niestety. Coś dobrze, że jest snitchem. To jest medium, chodź, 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 chodź. On jest, on jest, on jest, on jest, on jest, on jest. Medium, chodź, medium, chodź, chodź, chodź. Nie wierzę. Chodź. Dobra, zrób se taska. Oho! Oho! Mocny. Dobra, medium, powiedz mi. Dobrze, oni wiedzą, oni wiedzą, oni wiedzą. Jest dobrze, jest strasznie dobrze. Nie wiem, czy ten medium widzi te duchy, bo jak ja przy niej krążę, pokazuję chodź, że on jest, zobaczymy, czy się Monte odezwie.
I dobra. Proszę, żeby było w końcu, w końcu, w końcu, w końcu. Dobra, medium, gdzie ty jesteś? No, jesteś arsonistą. Dobra, arsonista, Undertaker, nieważne, ważne, żeby go wywalili i wygrywamy gierkę. Bo Jester nam nic nie zrobi, Snitch nam nic nie zrobi. Czyli mamy wygraną gierkę. Tak by the way. No to jest git, to mi się podoba. Mieliśmy Survivora, szeryfa. Szeryf mógł nam dużo pomóc. No i mamy Snitcha. No tak, aha. Ej, dobra, proszę. Monte, odezwij się. Bo ta runda i tak nie ma sensu. No faktycznie nie ma sensu. Ja he, he, he. Połowa osób wyszła, no. Polecisz na bana. Nie, nie, no nie dacie Weniego. Dajcie Undertakera. Dajcie Pepiego. Koni wywalą Weniego. O! Ktoś go rypnął. Oni wiedzieli. Oni wiedzieli. On teraz zagłosuje na I Tiger. Oby. Czekaj. Oho, oho, jest tragicznie. Uhuhu. Dobra. Chyba medium widzi duchy, więc ja pokażę, że Kapi jest. Chodź, medium. Gdzie jesteś? Medium, medium. On jest, on jest. Medium, chodź. On jest. On jest. On jest. On jest. On jest. On jest. Daj guzik. Daj guzik. Nie! Dobra, widzowie, to jest koniec tego odcinka. Żegnam się z wami. Elo.